Cześć, to mój pierwszy unboxing. Chciałem wam pokazać, co dzisiaj do mnie przyszło. Unboxing postanowiłem nakręcić po tym, jak zrobiłem swojego bloga. Dzisiaj jest paczka na blogu, możecie zobaczyć moje wcześniejsze paczki, przychodziły do mnie dużo wcześniej.
No i kiedy był
Ta przyszła dzisiaj i ją otworzę.
Boże, a po rakiety zaciągnął rosna,
Ciężko, bardzo fajnie zaklejona, bo wcześniej dostawałem rozerwane albo zniszczone. Ta jest zaklejona. Tutaj jest. Przyszła ona z wydawnictwa Toporzeł. Linki wszystko będą podane na stronie. To jest jakaś książka dla dzieci. No, to tyle. Cześć.